Jeden z bliźniaków miał urodziny trzy dni później niż drugi. W jakiej sytuacji jest możliwe, jeżeli urodzili się w odstępie zaledwie kilkudziesięciu minut od siebie? Jeden z bliźniaków urodził się przed, a drugi po północy. Oprócz tego między ich narodzinami matka przekroczyła linię zmiany daty, na przykład płynąc statkiem, ze wschodu na zachód. Dodatkowo pierwszy bliźniak musiałby przyjść na świat dwudziestego ósmego lutego w roku zwykłym. W tym założeniu, w roku przestępnym jeden z bliźniaków świętowałby urodziny dwudziestego ósmego lutego, a drugi trzy dni później, czyli drugiego marca. Ta zagadka jest jedną z najdawniejszych zagadek logicznych. Pochodzi ona prawdopodobnie z ósmego wieku, z czasów Karola Wielkiego. Jej treść brzmi: chłop musi przewieźć przez rzekę wilka, kozę i kapustę. Łódka jest jednak na tyle mała, że może się w niej zmieścić tylko chłop i jedno z tych trojga. Nie może pozostawić kozy z wilkiem na drugim brzegu, bo wilk pożre kozę. Jeżeli pozostawi kozę z kapustą, to koza zje kapustę. Jak chłop przetransportuje wszystko na drugi koniec rzeki? Należy zacząć od kozy. Chłop przewiezie kozę, następnie wraca po wilka, a gdy przeprowadzi go na drugą stronę rzeki, zabiera kozę z powrotem. Zostawia ją na brzegu, odwozi kapustę i w końcu wraca po kozę. W ten sposób przeprawa kończy się powodzeniem. Załóżmy, że wokół równika ziemskiego wybudowano wielki mur składający się z biliona cegieł. Każda z nich waży dwa kilogramy. O ile nasza planeta stałaby się cięższa, gdyby postawiono na niej taki mur? Ziemia wcale nie stałaby się cięższa. Materiał na cegły pochodziłby przecież z naszej planety. Dzięki za oglądanie. Jeżeli materiał się spodobał, nie zapomnij o łapce w górę. Subskrybuj Wiedzologicznie. Zachęcam Cię również do odwiedzania mojego Facebooka. Na razie!